Moi drodzy, to jest banknot pięćdziesiąt euro, znacie go. Na nasze to będzie mniej więcej, no trochę ponad dwieście złotych. Na tej palecie, na tej jednej palecie jest osiemnaście milionów euro. I teraz wyobraźcie sobie trzy tysiące dwieście dwadzieścia dwie takie palety. One wypełniają cały stadion. Dlaczego o tym mówię? Bo te palety to jest pięćdziesiąt osiem miliardów euro. To właśnie takie pieniądze, trudne przecież do wyobrażenia, czekają na Polskę, czekają na Polaków w Europie. Od pół roku te pieniądze powinny płynąć do wa-, waszych firm, do, y, waszych budżetów rodzinnych. Jedyny powód, dla którego po te pieniądze nie możecie sięgnąć, to jest rząd PiSu. To jest ich kompletnie niezrozumiały upór. Oni ostatnio, no, y, ich liderzy, pan Bielan, pan Ziobro, wprost powiedzieli, że Polska powinna zrezygnować być może z tych pieniędzy i w ogóle wycofać się z tego funduszu. Ich być może na to stać. Ale polskich rodzin, polskich firm nie stać na takie idiotyzmy. Tak, proszę państwa, to jest, to jest nie do zrozumienia. To nie są patrioci, to są idioci.